Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Boże, kiedy kładę się spać, rozluźnij napięcie mojego ciała, uspokój niepokój mojego umysłu, zabierz myśli, które mnie niepokoją i wprawiają w zakłopotanie. Drogi Boże, pomóż mi odpocząć i ukoić wszystkie moje problemy w Twoich silnych i kochających ramionach. Niech Twój Duch przemawia do mojego umysłu i serca, kiedy śpię, abym obudzona rano mogła odkryć, że otrzymałam w nocy światło na moją drogę i siłę do moich zadań, że otrzymałam pokój dla mojego umysłu i zmartwień i przebaczenie moich grzechów. Drogi Boże, kiedy kładę się spać, pozwól mi spać spokojnie tej nocy, a jutro rano otrzymać moc do życia. Niech dobry i miłosierny Bóg okryje Was dziś wieczorem i w nocy swoimi ochronnymi ramionami i Was błogosławi. Niech pozwoli Wam obudzić się fizycznie i duchowo odnowionymi i gotowymi służyć przez kolejny dzień. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.